Yo, Summers! Thought you said this was the way to go. Door's locked.
Cześć wszystkim. Ja mam wyciszony mikrofon.
What the hell, Summers?
I learned it by watching you, all right?
<laughs> Dobra, jeszcze raz. E, witam was wszystkich w nowym odcinku.
Are we sure this plan is going to work?
Uh, yeah. Cable can build anything if we just get him the parts. He can build sex robots? Remind me to ask.
W nowym odcinku zagrajmy w Deadpool. O kurde, coś mi chamsko zaczęło przycinać, nie wiem czemu.
Moving on.
Znaczy, domyślam się, ponieważ mapka się doczytuje.
Can't teleport yet. Maybe now.
Dobra, kocham te przygrywki.
You're no match.
No chodź tu.
What do you think? Sharp, right?
O! Ła! Kurde, to bolało. No. I tak to się robi w Kentucky.
My favorite part was when I killed him. All single-handedly.
Dobra, teraz tędy. Ja, przepraszam was, miałem wyciszony mikrofon i stąd nie było słychać mojego przywitania na samym początku gry. A raczej odcinka. Dobra, zbieramy sobie pieniążki. Ech, pieniążki kochane, kiedy was dostanę?
Aha! That sentinel part thingy we need.
Great. Let's get it.
Dobra, tu jeszcze... Czy tu mogę się dostać?
What's with the big hands?
Sentinels. They tore this island apart. Killed millions.
Yee, don't be such a downer.
Wow, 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 no cholera jasna, ale spieprzyłem. <clears throat> A tu coś pewnie... Ejejejejejejejej, a tu pewnie coś jest. <clears throat> Hmm. A. Takie buty. No bierz to.
Okay, let's find a thing to put this thing in.
Ciekawe, czy tu musiałem koniecznie iść, czy nie musiałem. Mogłem sobie, nie wiem. Coś tam, nie wiem. Dobra, tam już raczej nie. Eee, teraz pytanie, gdzie ja muszę iść? Kurde, no. A, no tu, no. No w rzeczy samej. Jak to powiedział <clears throat> jeden z doktorów w klanie. Um, może teraz w tą stronę? Nie.
Okej. Teraz tu. No, pff, Deadpool, tu skakuj. Aha. Milusińscy.
On recharge.
Kurde, i tam ten z góry mi napieprza. Tego nie lubię. Ła. Oni chyba bardzo lubią być przystawką dla Chińczyków albo Japończyków, nie wiem. A ja, ja. No chodź tu. Uuu, jako szkoda. <clears throat> Tu mamy kolejną bateryjkę, którą trzeba wziąć. <clears throat> O, i jaka miła niespodzianka.
Plug it in.
Dobrze, Deadpool. Tak trzymać.
If you want a hug, you just gotta ask.
No chodźcie tu. Wszyscy? O, jeszcze ty zostałeś? Jak mi przykro. A nie więcej was przyszło. Bardzo dobrze. A.
If I touch you, do you not bleed? I have.
Tit.
See the bars on the left? Right, they're full. Use them!
Nie chcę teraz korzystać z tego, co na sobie na... zbierałem, czyli tego super komba. Dobra, chyba wszystko wziąłem. <clears throat> Chyba tak. <clears throat> Tak moje cudowne ga- gardło się odzywa. Dobra, kolejne pieniążki. Teraz tu. Wciskaj.
Nice job.
Ooh, let's pull some strings.
Oh yeah. Da, give me the money. Okej. Hopa. No. Co jest z Deadpoolem? Ślu... Jakaś... E... Coś się spieprzyło z sterowaniem. Bo mi cały czas idzie w prawo. Deadpool, czy ty możesz przestać? No, przestał. No dobra, ale to było przejście z drugiej strony. Aha, dobra. Czyli najwyraźniej trzeba wskoczyć na, na tę o, rękę i... Chyba tu. <clears throat> Chociaż nie. Tam coś jest.
Kurde, no nie wiem, co trzeba teraz zrobić. <clears throat> Pym, pym. Pym, pym. No to wrócić się to jest bez sensu. A, Boże.
We need to find a way to get that part up there for Cable.
<clears throat> No super. <clears throat> A może coś teraz trzeba zrobić z tymi rękoma? Na przykład teraz... A, chyba o to chodzi. Jagged pomyślał. Znowu? Nie, myślałem, że już znowu się coś spieprzyło. Dobra, tu, chyba, teraz tu. E, tu i tu.
Sweet. Let's get this piece of crap back to Cable.
Why do we need this again?
Ale dużo pieniążków. Dużo pieniążków, żetoników. <clears throat> Kolejny pieniążek. Coś można by było upgrade'ować w sumie. Eee, ja wiem. A kupię to, to mi tam. Hmm. Może młotki sobie coś... Nie, nie da się młotków. Dobra, wychodzimy stąd. A, jeszcze tutaj przepuścił. Tu, tu. O, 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 spadki F P S-ów, czyli się mapka doczytuje.
Looks like we rolled a random encounter.
Okej. A my sobie zmienimy. <clears throat> Przyjdę do ciebie. Kochaniutki. Proszę bardzo, granaciki. Dobra.
I can't teleport yet. Try again.
Chodź tu.
Get fired up! I hate cooldown.
Ja też nienawidzę <laughs> ich. Dobra. <clears throat> Dobra, teraz tu. Wszystko pozbieram, wszystko. Amunicja tu jest. Mmm, chipsy. Dobra, teraz bodajże tu. Aha. No to już idziemy do naszego przyjemniaczka, który nudzi jak...
Yo, Cable! Found the first part!
Jesteś tam?
Woohoo!
Excellent. You're one step closer to your demise. There is another part I need before we can get started.
Oh, ye of little faith.
You should be able to find it north of here. Now get your ass moving!
Yay, jumping!
Dobra. Idziemy dalej. Pozbieramy pieniążki. Żetony, pieniążki, Boże. Nie wiem, jak to w końcu poprawnie nazywać. Czyli...
Two parts? Really? Hey, Rome wasn't built in a day.
No really, really.
Czekam, niech się ustabilizują F P S-y. Tak zaczyna mi głupio zwalniać w niektórych momentach. Bo się głupia mapa doczytuje. Niestety. No nie, no znowu oni.
Pommel horse!
La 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 la. Ktoś podtrzymuje im energię, tylko nie wiem kto. Jak na razie.
Try again.
Dawaj, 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 dawaj.
Pommel horse.
Wow, dobry breakdance. Ciekawe, czy to był breakdance na rzęsach? Czy nie? <laughs>
Pommel horse!
Kurde, tylko zamarnowałem w sumie. Jaki kurczy.
Pommel horse!
No chodź, chodź. Dobra. Mm, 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 mm.
Now with Ninja Slice and Dice Attack.
Dobra. Chodź tu. Dupsko. Nie drzyj się.
Not this time, weakling!
Kurde.
Now I have a machine gun! Oh ho ho!
Merry Christmas, everyone. Dobra, gdzie mam iść? Aha, tędy. Jak żółwie ninja. Hacia, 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 hacia. Uuu. Dobra, no to skaczemy. <laughs> Bonionionioniong.
There's the other Sentinel part Cable needs! Ah! I'm so excited!
Cicho, cicho. Cholera. A nie zauważył mnie. No i dobrze. Hello. Mmm.
Believe it or not, this could have been worse.
Mielone. Dobra. Tamci mnie już wytropili, niestety. Hihihi. Dobra. Spokojnie, na ciebie też przyjdzie kolej. Good. Ciekawe, że coś jest na górze. No pewnie, że jest. No pieniążki muszą być. Jak nie ma pieniążków, nie ma luksusów. Hmm, coś tu bzyczy. Ciekawe, czy mogę się tam dostać, raczej nie. <clears throat> Ale zaraz coś mi tutaj czeka. Dyskoteka pana Jacka. Wow!
Ha! Imagine if your name was Dick.
Dobra, mamy pierwszy.
Hey, it's our favorite power cell.
A drugi pewnie będzie tam wyżej. Tylko teraz pytanie, jak tam doskoczyć? Jakoś... Jakoś trzeba, nie? Chociaż to w sumie trzeba już gdzieś wsunąć. Tylko na razie nie widzę gdzie. A, tu jest jeszcze wejście. Okej. Dużo, dużo pieniążków. No hej. Ach, jak, o, ja lubię ich tak siekać. Fajna jest ta broń, taka dosyć strasznie szybka.
Read it all.
Wow, to było dobre. Dawaj, dawaj. Ściągaj się. No dobra. To tyle będzie. You. You. Okej. Kolejna rąsia zasilona. Teraz.
And why am I doing this?
Nie wiem, dlaczego to robisz, ale musisz to zrobić. No, podejdź do tego. <clears throat> Uhu.
Hell yes!
Dobrze, zrobiłeś tu wielką dziurę. Holy shit. Tylko w sumie po co? Jak nie mogę się tam dostać? A może tędy mogę przejść? Nie no, bez sensu. Bez sensu. Może coś mam jeszcze zrobić? Jeszcze raz. I jeszcze raz. Chyba wystarczy.
Ah, Deadpool three, bathrooms zero.
O, i moi ulubieńcy, no. No hej, moi drodzy.
You're no love yet. Hoverboard. Useless.
<laughs> Jak kocham ich tak kosić.
Hey, what's your blood type?
No. Ach.
Nope, can't teleport yet.
No i co?
Oh, joy! Bullet!
Dobra, dobra.
This is the part where I kick your ass.
Ach, wymielone. Troszkę kamera mi się nie podoba, że ona czasami tak wariuje. No ale co mam poradzić? Kolejny. Ojejku. Dawaj, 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 napierdzielaj. Wszyscy? No wszyscy. Jaka szkoda. Dobra, teraz idziemy tu. Ciekawe, czy da się to rozwalić. Nie, szkoda. Hopa, hopa. Dobra, jest zapis. I w sumie możemy zakończyć ten odcinek tutaj. Taki będzie trochę krótszy. Także do usłyszenia w kolejnych odcinkach. To cześć!